Dzień dobry, witam w piątej części materiału na temat elektrochemii. W poprzedniej części powiedzieliśmy o metodzie bilansu atomowo-elektronowego, która pozwala nam zbilansować równanie reakcji, w której zachodzą procesy utleniania i redukcji, czyli reakcji redoks. I w tej części zajmiemy się trochę podobnym problemem, ale problemem, w którym naszym celem jest zbilansowanie równania reakcji redoks zapisanego w formie jonowej. Oczywiście jeden sposób to jest wykorzystanie tego, co robiliśmy w poprzedniej części, czyli bilansu atomowo-elektronowego, i potem rozbicie naszych reagentów, kiedy już mamy zbilansowane, e, zbilansowane sumaryczne równanie, rozbicie tych reagentów na jony, skrócenie tego, co się pojawia po obu stronach i mamy zbilansowane równanie, równanie w formie jonowej. No ale okazuje się, że można to zrobić szybciej, to znaczy nie trzeba zapisywać tego równania w formie cząsteczkowej i bilansować, bilansować bilansem atomowo-elektronowym, bo można to zrobić wykorzystując trochę inną metodę, ale również bardzo podobną do tej przedstawionej w poprzedniej części, nazywaną bilansem jonowo-elektronowym. W jaki sposób to zrobić, to spróbujmy znowu wykorzystać dokładnie ten sam przykład, którym zajmowaliśmy się w poprzedniej części, ale zapisany w formie jonowej. Czyli jeśli byśmy chcieli zapisać tą reakcję w formie jonowej, to ona wygląda tak, że mamy jony manganianowe siedem, które reagują z jonami azotanowymi trzy, reagują z jonami wodorowymi i w wyniku tej reakcji powstaje nam jon M N dwa plus, powstaje nam jon azotanowy pięć, N O trzy minus i powstaje nam jeszcze woda. Pozostałe reagenty, które nam się pojawiały, nam się skrócą. No ale co jeśli zaczynamy wyjściowo z takiego zapisu? To znaczy mamy zapisaną jakąś reakcję w formie jonowej, chcielibyśmy ją zbilansować. Znowu podobnie jak w poprzedniej części, jeśli byśmy chcieli wyrównywać po kolei atom po atomie, to na końcu napotkamy na problemy. Pierwszy problem, jaki napotkamy, jest dokładnie taki sam jak w poprzedniej części, czyli nie będziemy mieli możliwości już dopisywania, nie będziemy mieli możliwości dopisywania współczynników stechiometrycznych, a jeszcze nie będą się zgadzać ilości jakiegoś atomów jakiegoś pierwiastka po obu stronach. A druga sprawa jest taka, że jeśli mamy reakcję zapisaną w formie jonowej, to musimy pamiętać, że zbilansować musimy również ładunki. To znaczy całkowity ładunek reagentów po lewej stronie musi być taki sam jak po prawej. Te współczynniki muszą być tak dobrane, żeby jednocześnie zgadzały się ilości atomów i ładunki. W formie cząsteczkowej problemu z ładunkami nie ma, bo cząsteczki są obojętne. Więc przechodzimy do bilansu jonowo-elektronowego. W jaki sposób wykorzystać bilans jonowo-elektronowy do tego procesu? Pierwszym krokiem, podobnie jak w bilansie atomowo-elektronowym, jest znalezienie, co się utlenia, a co się redukuje, czyli co zmienia swój stopień utlenienia. Więc pierwszy krok jest dokładnie taki sam jak w bilansie atomowym, czyli przypisanie stopni utlenienia wszystkim atomom. No oczywiście wynik przypisania tych stopni utlenienia będzie dokładnie taki sam jak w naszej poprzedniej części, ale spróbujmy to zrobić, dlatego że tutaj mamy jony, więc yy, spróbujmy powtórzyć ten proces przypisywania stopni utlenienia, ale teraz w sytuacji takiej, że mamy jony, a nie obojętne cząsteczki czy jednostki yy, odpowiadające solom. Zacznijmy od jonu manganianowego. Tlen jest na stopniu minus drugim, zgodnie z naszymi regułami. Musimy znaleźć stopień utlenienia manganu, ale stopień utlenienia manganu plus cztery atomy tlenu na stopniu utlenienia minus drugim. Suma tych stopni utlenienia musi nam dawać ładunek naszego indywiduum, czyli w tym przypadku minus jeden, ładunek jonu manganianowego. Czyli to musi być równe minus jeden. Czyli no stąd możemy łatwo policzyć, że x musi być równe siedem, mangan jest na siódmym stopniu utlenienia, no dokładnie tak jak w manganianie siedem potasu. Analogicznie mamy jony azotanowe trzy, tlen na minus drugim, jak azot oznaczymy przez stopień utlenienia azotu oznaczymy przez x, to mamy x plus dwa atomy tlenu na minus drugim, muszą nam w sumie dawać ładunek minus jeden, czyli x wyjdzie nam, że musi być równy trzy. Dalej mamy jon wodorowy. Wodór w czymś w innych związkach niż wodorki jest zawsze na pierwszym, w kationie wodoru jest na pierwszym. Możemy wyjść od razu z reguły, albo możemy zauważyć, że suma stopni utlenienia w takim indywiduum jak jon H plus musi być równa jeden, bo jest ładunek plus jeden, więc ten wodór musi być na pierwszym stopniu utlenienia. Dalej analogiczna analiza dla manganu. Mangan musi być na drugim stopniu utlenienia, bo całkowity ładunek takiego obiektu jak M N dwa plus jest równy plus dwa. Dalej mamy jon azotanowy pięć, tlen na minus drugim. Azot jest na nieznanym, ale ten nieznany stopień azotu plus trzy atomy tlenu na minus drugim stopniu utlenienia muszą w sumie dawać nam minus jeden, bo mamy ładunek minus jeden w naszym jonie azotanowym, czyli x musi być równe pięć. I ostatni krok to woda. Tutaj już na podstawie samych reguł przypisujemy pierwszy i minus drugi stopień utlenienia. Mamy przypisane stopnie utlenienia. Kolejny krok, znowu taki sam jak, jak w bilansie atomowo-elektronowym, to jest znalezienie procesu utleniania i redukcji. Czyli procesu, w którym następuje zwiększenie stopnia utlenienia i procesu, w którym następuje zmniejszenie stopnia utlenienia. Zwiększa się stopień utlenienia w, reak- w przejściu z azotu na trzecim na azot na piąty stopień, a zmniejsza się, czyli redukcję mamy z przejścia z jonu manganianu, z manganu na siódmym stopniu utlenienia na mangan na stopniu utlenienia drugim. No i w tym momencie, w tym momencie no, sposób jest bardzo podobny do, do bilansu atomowo-elektronowego, ale teraz w dalszym kroku, kiedy będziemy musieli zapisać reakcję utleniania i redukcji, to robimy to trochę inaczej. To znaczy zapisujemy reagenty w całości, a nie tylko atomy, które zmieniają stopień utlenienia. To znaczy substratem w reakcji utleniania jest jon azotan, azot na trzecim stopniu utlenienia, ale zapisuję całe indywiduum, w którym ten azot jest, czyli zapisuję, jak chcę zapisać reakcję utleniania, cały jon N O dwa minus. I w wyniku tej reakcji powstaje nam azot na tego utleniania, powstaje nam azot na piątym stopniu utlenienia, ale uwięziony w takim jonie N O trzy minus, więc tu znowu przypi- przypisujemy, przepisujemy cały jon. E, czyli to będzie nasze utlenianie, na razie zostawmy je w tej formie, a nasza redukcja to będzie przejście manganianu, jonu manganianowego siedem, czyli M N O cztery minus, w jon M N dwa plus. Kolejny krok to jest zbilansowanie Może dopiszmy tu. Zbilansowanie reakcji utleniania i redukcji. Co to znaczy zbilansowanie? To znaczy zapisanie ich w taki sposób, żeby zgadzały się ilości atomów po obu stronach i żeby zgadzały się ładunki. Więc zacznijmy od reakcji utleniania. Ilość atomów azotu po obu stronach jest taka sama. Mamy jeden atom azotu w jonie azotanowym trzy i jeden w jonie azotanowym pięć. Ale nie zgadza się ilość atomów tlenu. To znaczy po prawej mamy trzy atomy tlenu, z lewej dwa atomy tlenu. No i nie bardzo mamy co zrobić z tą reakcją, to znaczy nie możemy zmieniać współczynników przed ani jonem azotanowym trzy, ani jonem azotanowym pięć, bo zmieni nam się ilość atomów azotu po jednej ze stron. I teraz w jaki sposób sobie z tym poradzić? E, opieramy się na tym, że cała reakcja zachodzi w środowisku wodnym. Tak? To znaczy, jeśli interesuje nas taki proces utleniania jonów azotanowych trzy manganianem siedem na przykład potasu w roztworze, no to interesuje nas roztwór wodny, czyli mamy bardzo dużo wody w środowisku i pewnie ta woda może brać udział w tej reakcji. Więc sposób, żeby wyrównać atomy tlenu w procesie czy to utleniania, czy to redukcji, to jest dodać wodę po odpowiedniej stronie. Czyli z prawej strony mam trzy atomy tlenu, z lewej dwa, czyli jeśli z prawej strony dodam cząsteczkę wody, to wtedy ilość atomów tlenu mi się będzie zgadzać. I z lewej, i z prawej mam po trzy atomy tlenu. Ale no, rozwiązaliśmy jeden problem, a stworzyliśmy drugi, to znaczy z lewej strony dodaliśmy wodę, a z, i przez to wprowadziliśmy wodór, którego nie ma z prawej strony. Więc kolejny krok to jest wyrównanie ilości atomów wodoru po obu stronach. No i teraz w jaki sposób z prawej strony stworzyć wodór, którego nie ma w jonie azotanowym pięć? Znowu opieramy się na tym, że nasza reakcja zachodzi w środowisku wodnym i to zachodzi w środowisku kwasowym w obecności jonów wodorowych. Możemy to wykorzystać i możemy wyrównać ilość atomów wodoru w taki sposób, że po prawej stronie dodamy jony H plus. I dodamy ich tyle, żeby nam się z obu stron ilość atomów wodoru zgadzała. Czyli z, z lewej mam dwa atomy wodoru, więc z prawej również wstawiam dwójkę i mam dwa atomy wodoru. Czyli mam dwa atomy wodoru, teraz ilość atomów wszystkich pierwiastków tej reakcji utleniania nam się zgadza, ale nie zgadza się ładunek po obu stronach. To znaczy z lewej strony całkowity ładunek to jest minus jeden, mamy jeden jon azotanowy trzy, a z prawej mamy jon azotanowy trzy, który ma ładunek minus jeden, ale jeszcze mamy dwa kationy H plus, czyli w sumie ładunek jest plus jeden po prawej stronie.
A chcemy, żeby się ładunek po obu stronach zgadzał. I ilo- ładunek wyrównujemy w taki sposób, że dopisujemy odpowiednią ilość elektronów. W końcu to jest utlenianie, więc podobnie jak w bilansie atomowo-elektronowym muszą powstać dodatkowe elektrony albo zostać zużyte przy redukcji dodatkowe elektrony. No więc żeby z prawej strony również był ładunek minus dwa, to dodajemy dwa elektrony. Wtedy całkowity ładunek z prawej strony to jest, to jest minus jeden i z lewej strony również mamy ładunek minus jeden. Więc w ten sposób zbilansowaliśmy reakcję utleniania zapisaną w formie jonowej. Dalej robimy analogiczną, analogiczne bilansowanie dla reakcji redukcji. Czyli wyrównuję ilość atomów manganu. Jest po jednym atomie manganu po obu stronach, więc wszystko się zgadza, ale tlen mi się nie zgadza. Znaczy z lewej strony mam cztery atomy tlenu, a z prawej nie ma, nie mam w ogóle. Ale już wiemy, jak sobie z tym radzić. Dodajemy wodę po drugiej stronie, tak żeby ilość atomów tlenu nam się zgodziła. Żeby były cztery atomy z prawej strony, to musimy dodać cztery cząsteczki wody i wtedy mam po cztery atomy tlenu po obu stronach. I ostatni krok to jest wyrównanie wodoru, który wprowadziliśmy z prawej strony. Wprowadziliśmy osiem atomów wodoru z prawej strony, więc jeśli dopiszemy z lewej osiem jonów wodorowych, to ilość atomów wodoru po obu stronach się zgadza. I podobnie jak w utlenianiu, zgadzają nam się ilości atomów po obu stronach, ale nie zgadzają się ładunki. To znaczy z lewej strony w sumie mamy ładunek siedem plus, bo mamy osiem jonów wodorowych i jeden anion, a z prawej strony mamy ładunek dwa plus z jonu manganu. Czyli z lewej strony ładunek jest za duży o pięć, więc dopiszmy pięć elektronów z lewej strony i w tym momencie mamy po obu stronach ładunek plus dwa, ładunki się zgadzają. Więc w ten sposób zapisaliśmy reakcję utleniania i redukcji, w których mamy zbilansowane ilości atomów, zbilansowane ładunki. No ale jeśli te reakcje zachodzą jednocześnie, to pojawia się analogiczny problem jak w poprzedniej części w bilansie atomowo-elektronowym. To znaczy, jeśli ilość elektronów zużywanych w procesie redukcji nie jest taka sama jak ilość elektronów powstających w procesie utleniania, no to albo, yy, albo będą powstawać nadmiarowe elektrony w czasie zachodzenia tej reakcji, albo będzie brakowało elektronów, żeby ta reakcja, yy, ta reakcja zachodziła. Więc nie, nie możemy do tego dopuścić. I skoro tak, to podobnie jak przy bilansie atomowym, musimy wy- przemnożyć te nasze reakcje utleniania i redukcji przez takie liczby, żeby ilości elektronów w obu tych procesach były takie same.
Czyli jeśli przez pięć pomnożę reakcję utleniania, to będę miał w sumie dziesięć elektronów i przez dwa pomnożę reakcję redukcji, to również będę miał dziesięć elektronów w reakcji redukcji. Więc kolejny krok, czyli to już będzie piąty krok, wyrównać ilości elektronów w procesie utleniania i redukcji. No i w momencie, kiedy y, przemnożymy nasze, y, nasze y, obie reakcje, to nasz wynik, nasz, y, nasze wynikowe, y, wynikowe równania reakcji po pomnożeniu przez te odpowiednie liczby będą wyglądały tak, że mamy, popatrzmy na utlenianie, mnożymy przez pięć, czyli pięć jonów N O dwa minus plus pięć cząsteczek wody dają nam pięć jonów azotanowych pięć, dziesięć jonów wodorowych, bo dwójka już była przed wodorem wcześniej, i dziesięć elektronów. I analogicznie redukcja, czyli dwa jony manganianowe siedem plus szesnaście jonów wodorowych plus dziesięć elektronów dają nam dwa jony manganu plus osiem cząsteczek wody. To jest kolejny krok, czyli mamy teraz już zapisane oba procesy w taki sposób, że nie powstają nam nadmiarowe elektrony, ani nie brakuje nam elektronów, żeby te reakcje zachodziły jednocześnie. I teraz krok kolejny, czyli krok szósty, to jest dodać stronami oba, obie te reakcje. Czyli dodać stronami reakcje utleniania i redukcji. Czyli dodajemy prawa strona do prawej, lewa do lewej. Czyli z prawej będziemy mieć pięć jonów N O dwa minus plus pięć cząsteczek wody plus dwa jony manganianowe plus szesnaście jonów wodorowych plus dziesięć elektronów, a w, produkcie, w produktach będziemy mieć pięć jonów azotanowych, dziesięć jonów wodorowych, dziesięć elektronów, dwa jony manganu dwa jony manganu i osiem cząsteczek wody. To jest kolejny krok. I teraz krok już siódmy. Krok siódmy to będzie skrócenie jonów czy, czy cząsteczek, które pojawiają się po obu stronach. Więc popatrzmy na naszą reakcję, czy coś nam się tu pojawia po obu stronach. No po pierwsze, pojawiają się elektrony. Mamy dziesięć elektronów z prawej i dziesięć elektronów z lewej, więc skracamy je po obu stronach. O to chodziło przy mnożeniu tych reakcji utleniania i redukcji, żeby potem te elektrony nam się skróciły i nie było ich w końcowym zapisie równania reakcji. No ale to nie koniec, mogą nam się również inne rzeczy powtarzać. Na przykład jony wodorowe. Mamy szesnaście jonów wodorowych z lewej i dziesięć jonów wodorowych z prawej. No to dziesięć z nich możemy usunąć, czyli tu z szesnastu zostaje sześć. Dalej cząsteczki wody. pięć cząsteczek mamy z lewej, osiem cząsteczek z prawej, czyli po pięć możemy usunąć z obu stron i tu zostaną tylko trzy. I w tym momencie, po skróceniu, mamy zbilansowane równanie reakcji w formie jonowej. To znaczy to, co nam zostanie, no to są właśnie te jony, które są obecne w tym naszym początkowym równaniu reakcji, więc możemy sobie przepisać te współczynniki stechiometryczne do końcowego równania. Czyli mamy pięć jonów azotanowych, dwa jony, yy, dwa jony manganianowe, sześć jonów wodorowych i po prawej stronie mamy pięć jonów azotanowych, dwa jony manganu i trzy cząsteczki wody. No i teraz możecie sobie sprawdzić, że rzeczywiście przy tak zbilansowanym równaniu reakcji, przy takich współczynnikach zgadzają nam się ilości atomów po obu stronach i zgadza nam się całkowity ładunek, który mamy po lewej i prawej stronie.